Akwarium z paletkami. 375 litrów brutto. Pierwszy filmik nagrywany z ręki. Za chwilę będę karmił paletki. Akwarium już szykuje się do snu. Nagrywam z latarką, to jest mój pierwszy filmik. Tak to wygląda. Parę dyskowców. Filtracja w akwarium. Oazę Biomaster Thermo z grzałką. 600. Narurowiec do CO2. Sterownik, który steruje wszystkim. Trochę bałaganu w szafce. Druga połowa szafki. Tutaj mamy trochę chemii. Nawozy różnego rodzaju. Następny filtr, który jest podłączony z drugiej strony akwarium. Heim 2075. Tutaj mamy zasys. Indykator. Nie wiem, czy będzie widać na filmie, ale nie, nie będzie widać. Jest tu też parę nitek. Akwarium jak akwarium. Zawsze jakiś glon się pojawi. Niedługo będzie zmiana aranżacji. Lampa LEDowa. W tej chwili jest wszystko wygaszone. Podaję dyskowcom jedzenie. Szyba nakrywowa. Otwór 50 mm. Szyba ma 3 mm. Otwór został wywiercony u szklarza. Pokarm granulowany. Nasączony troszkę wodą. Teraz jak ekipa podpływa pod pokarm. Tak to mniej więcej wygląda. Teraz jest całość akwarium. No jest troszkę ciemno, bo w pokoju wygasiłem światło, żeby nie było odbić. Akwarium ma wymiary 150 na 50 na 50. To by było na razie tyle. Film wrzucam dla tych wszystkich, którzy tak sobie myślą, że piszę komentarze, doradzam innych. Nie mam w ogóle innego akwarium, żadnego akwarium. Dziękuję.